Hejka, ogólnie mam na imię Gloria i będziemy po prostu, to jest mój pierwszy ogólnie film na tym kanale, będzie ich dużo, bo po prostu się bardzo interesuję końmi i em, nie wiem właśnie, czy jutro e, ten, e, czy po prostu jutro bym dała radę coś nagrać, bo będę ogólnie miała jutro egzamin na wolontariusza w stadninie konnej pod Aniołami chyba się nazywa? Raczej tak. Pod Aniołami i po prostu no i, <laughs> i mega się stresuję. Nie wiem właśnie, kto mi nagra y, ten odcinek. Ogólnie się <laughs> mega boję, kto by go, kto by go um, chciał nagrać, tak, <laughs> bo mój ojciec to jeny takie o jeny, jeny, jeny. Ogólnie nie wiem, czy mówiłam, jak się przedstawiam. Jest, <laughs> jak się nazywam, przepraszam. Yy, nazywam się Gloria i ogólnie mam jedenaście lat. <laughs> I po prostu, jak mówiłam, lubię się zajmować końmi, tam przy nich różne rzeczy robić. Ogólnie nigdy nie, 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 nie przygotowywałam konia, więc na tym filmiku na pewno by była beka, tylko po prostu trzeba, ym, no jakby ten. I tutaj macie mojego Instagrama w opisie ogólnie, no i tyle. I będzie mega drama na stówę ogólnie. Ja, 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 ja tylko dwa razy szczerze byłam w życiu luzem na jadącym koniu, nie? Ja luzem, ale sama nigdy nie wsiadam, chociaż raz. No raz, raz, raz wsiadałam, tak, tak. Raz wsiadałam na ten i ja po prostu, jeny, ja, ja niczego nie wiem, ja się po prostu uczę na innych filmikach z YouTube'a o koniach i ja się mega ten, więc filmiki będą jakieś dramatyczne na pewno, śmieszne, jakieś takie, no, edukacyjne może. <laughs> I ogólnie tylko dla, na, dla tego kanału chcę być wolontariuszem y, u koni i jutro mam egzamin. No. <laughs> Naprawdę mam mega takie, um, czy to mi się uda, ale powinno. I ogólnie za pierwsze ten muszę płacić sześćdziesiąt złotych, więc nie mało. Ale na pewno jutro będzie jakaś sesja na koniku na moim Instagramie, który już mówiłam, że podałam w opisie. I jutro będzie jakaś sesja na moim koniu. Może też będzie, jak po prostu zrobię sobie zdjęcie z koniem, że jakby tutaj trzymam telefon, a tutaj koń i tak sobie zrobimy. Um, ale to też nie jest pewne na sto procent, czy oni jakby mi pozwolą, bo jakby ja y, się nigdy na koniach, ja nigdy nie czesałam konia, nie ubierałam. Ogólnie nie przygotowałam tak konia um, i po prostu się mega stresuję. I też nie mam ciuchów na konie, więc <laughs> będę dosyć wiochowato ubrana, tak? No tam na czarno, że tam jakąś taką bluzę Pumy na pewno załatwię. Um, um, spodnie te takie, wiecie, takie z Pepco, co kiedyś były, um, takie, wiecie, czarne. To będzie na pewno buty jakieś z Deichmanna na pewno mam, <laughs> chyba. A kask mam różowo-niebieski. Nie wiem, czy oni mi tam dadzą, czy nie dadzą. Ale ogólnie <laughs> wiem, Um, ogólnie się mega stresuję i no i boję. Czy to zdam? A mama mówi takie, ja, ja, ja z tobą nie pojadę, <laughs> bo ja zacznę się głupio śmiać i co wtedy, co wtedy, nie? Więc ojciec ze mną jedzie, więc niestety mnie nie nagra, bo mama nie może jechać wyżej, bo jutro jakby już mama przygotowuje te potrawy na święta i temu podobne, nie? I dlatego ojciec ze mną jedzie, więc będzie beka jeszcze rowerami, to pojedziemy. Raczej rowerami. Ja, że będzie jakoś padał deszcz, co mam w planach, żeby było. <laughs> Bo ja nie chcę rowerem jechać, bo to jakieś, nie wiem, z osiem kilometrów ode mnie, coś około, nie? Więc daleko, nie? Um, I po prostu <laughs> się mega boję, więc yy, klikajcie łapki w górę, żeby był następny odcinek. Jak będzie dwadzieścia pięć łapek w górę, nagram następny odcinek i jeszcze mogę wam mój Facebook podać. Ogólnie w opisie już tutaj podałam jeszcze Facebook i, i Instagram i ogólnie no. Miejmy nadzieję, że to się dobrze potoczy i będzie wszystko gitos. No i tyle z dzisiejszego odcinka. <laughs> Bo się ja pierdzielę, ale ogólnie to mega się boję tego um, wszystkiego, co mnie spotka. <laughs> Ale no i po prostu no tyle, no, jeny, no. Co więcej można powiedzieć, prawda? No. Ym, I ogólnie, jak mówiłam, podam wam swojego Instagrama i Facebooka. I też mogę TikToka podać, na którym będę nagrywała te takie filmy, wiecie, nie? Um, TikToka, Instagrama i Facebooka mogę wam podać, więc to tyle. Klikajcie, jak mówiłam, dwadzieścia pięć łapek w górę, następny odcinek, więc wierzę, że to kiedyś nastąpi te dwadzieścia pięć łapek w górę. Więc no i tyle. No to bye!